Witam, mam na imię Maria i dzisiaj pokażę, jak zrobić z kwadratów babuni taką poduszkę. 32 kwadraty połączone, wszystko jest łączone szydełkiem. Tutaj jest zrobione takie wiązanie jak w butach się sznurówkę zasznurowane takim łańcuszkiem zrobionym z podwójnej nitki, zawiązane. Poszło na to dwa motki, włóczki, bawełna z akrylem pół na pół. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym projekcie wykorzystam ten wzór z książki, którą mam bardzo długo. Nigdy z niej nie korzystałam. Kupiłam kiedyś, położyłam, leżała. Przydała się teraz. Chcę zrobić te kwadraty babuni, tylko bez tych pikotek, które są dookoła. I tak samo jest jeszcze jedna zmiana. Tutaj w środku zaczyna się od 6 oczek łańcuszka. Mi było ciężko wrobić to w 16 słupków, dlatego robię 10 oczek łańcuszka. I teraz pokażę, jak to robię. Najpierw zrobię zdjęcie, pokażę przez chwilę, może ktoś sobie odczyta ten opis, będzie chciał po swojemu zrobić, a ja pokażę, jak ja robię to po swojemu. Mam pierwszy kwadrat już zrobiony, na wzór sobie zrobiłam. Robię go z włóczki Alize Cotton Baby Soft. 100 gram, w 100 gramach jest 270 metrów. Jest to 50% bawełny, 50% akrylu. Przeznaczona jest ta włóczka na druty 3 albo 4 i na szydełko 2 albo 3. Ja robię szydełkiem o rozmiarze 3. I zaczynam od tych pierwszych 10 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, 7, 8, 9, 10 i łączę je oczkiem ścisłym, czyli po prostu tak jak tutaj zrobiłam, wbiłam się w pierwsze oczko, jak zaczynałam łańcuszka, ciągnę nitkę przez pierwsze i przez to, które mam. Tą nitkę, która mi tu dynda, będę trzymała razem z tym łańcuszkiem i ją wyrabiała. W pewnym momencie obetnę, żeby nie było widać. I tutaj we wzorze zaczyna się od 3 oczek łańcuszka na pierwszy słupek i później się robi 15 słupków i z tym pierwszym słupkiem z łańcuszku będzie łącznie 16. Czyli zaczynam.
Pierwszy słupek, trzy oczka łańcuszka zrobione i kolejno słupek pierwszy. Nawijam nitkę pod łańcuszkiem, przeciągam dwa oczka razem, dwa oczka razem, jest słupek już trzeci. Znowu nawijam nitkę pod łańcuszkiem, przeciągam dwa razem, dwa razem, czwarty pod łańcuszkiem. I tak robię łącznie z tym pierwszym z łańcuszków, ma być ich 16. Jak mam zrobione te 16 słupków, w tym ten pierwszy z łańcuszków, wbijam się w trzecie oczko łańcuszka i łączę to oczkiem ścisłym. W następnym rzędzie mam nad każdym słupkiem słupek, a pomiędzy nimi po dwa oczka łańcuszka. Czyli robię znowu 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę, czyli mam łącznie 5. I teraz nabieram nitkę i robię następny słupek. Dwa oczka łańcuszka i następny słupek. Dwa oczka łańcuszka i następny słupek. I tak to będzie wyglądało. Będę miała 16 słupków, a pomiędzy nimi po dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Robię i mam tutaj już zrobione 16 słupków, między nimi po dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. I teraz tu mam znowu dwa oczka łańcuszka i wbijam się w raz, dwa, trzy, trzecie oczko łańcuszka z tego pierwszego słupka i łączę oczkiem ścisłym. Teraz nad każdym tym oczkiem, nad każdym tym łańcuszkiem, nad każdą tą poprzeczką muszę zrobić po 3 słupki, a pomiędzy nimi po jednym oczku łańcuszka poprzeczki. Żeby przejść tutaj na te łańcuszki, przechodzę oczkiem ścisłym, po prostu przeciągam i robię 3 oczka łańcuszka, słupek w tym samym miejscu i znowu słupek w tym samym miejscu. I jedno oczko łańcuszka pomiędzy nie. Jeszcze raz nawijam pod tym łańcuszkiem szydełko, przeciągam i słupek kolejny w tym samym miejscu i jeszcze jeden w tym samym miejscu. Tak powstaje mi po 3 słupki i jedno oczko łańcuszka. I tak dookoła 16 razy. Tutaj mam zrobione ostatnie 3 słupki, oczko łańcuszka i wbijam się w trzecie oczko łańcuszka z tego pierwszego słupka. Oj, nie udało się, jeszcze raz. I łączę oczkiem Oczkiem ścisłym. I teraz tutaj we wzorze mam nad tymi słupkami po 3 oczka łańcuszka łączone półsłupkiem. Ale robię, może zacznę, będzie łatwiej. Tutaj jak połączyłam, robię raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i jak mam między tymi, po zrobieniu tych trzech słupków powstał taki niewielki otwór z tym oczkiem łańcuszka i tak mam poprzedzielane. Czyli tu teraz pod spodem, pod łańcuszkiem przeciągam i nie robię oczko ścisłe, tylko robię półsłupek. Znowu trzy oczka łańcuszka, znowu pod tym, w tej przerwie robię półsłupek. I teraz muszę zrobić rogi w tym moim kwadracie, czyli robię teraz 6 oczek łańcuszka. 3, 4, 5 i 6 i tu znowu półsłupki. Teraz znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, półsłupek, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, półsłupek, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, półsłupek. Jak tu mam to jedno uszko, ja na to uszka sobie mówię, jedno, 3 razy po 3 oczka łańcuszka, czyli znowu muszę zrobić 6 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć na kolejne uszko i półsłupek. I tak teraz dalej będę robiła 3 takie krótkie po 3 oczka łańcuszka, czwarty 6 oczek łańcuszka. 6. Tu mam jeden róg, drugi róg, trzeci róg. Teraz zrobiłam czwarty, albo prawie zrobiłam. O, właśnie jest. I tu mam ostatnie 3 oczka łańcuszka. I łączę półsłupki. Tu od tego miejsca zaczynałam, okrążyłam dookoła, także tu mam tak w ten sposób. Teraz nad tym robię, nad każdym łańcuszku po 3 słupki. Już niczym nie rozdzielam tych małych, po 3 słupki. W tym dużym robię 5 słupków, 2 oczka łańcuszka, ponownie 5 słupków. Już pokazuję. Muszę przejść tutaj na ten łańcuszek, więc robię to oczkiem ścisłym. Przechodzę, robię raz, dwa, trzy. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Znowu w tym łańcuszku robię drugi słupek. Robię kolejny, czyli trzeci, tak jak mówiłam. Przechodzę na następny łańcuszek, ten z trzech oczek łańcuszka składający się. Robię kolejny słupek drugi i trzeci. Teraz mam to moje uszko, czyli ten róg tej robótki. O, to dokładnie o to tutaj chodzi. Czyli robię tutaj teraz 5 słupków po kolei. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Jak mam zrobione te 5 słupków, teraz muszę zrobić dwa oczka łańcuszka i robię na tym samym łańcuszku kolejne 5 słupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. I tak mi to wyszło. 5 słupków przedzielone dwoma oczkami łańcuszka, 5 słupków. Przechodzę do kolejnej części, czyli tu mam znowu 3 razy po 3 oczka łańcuszka, znowu uszko, czyli robię dalej tak samo. Teraz robię 3 słupki. Oj, uciekła nitka, rozdwoiła się. Znowu. Pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci słupek w tym samym miejscu. Znowu pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci słupek, tak jak widać, i znowu pierwszy słupek, drugi słupek i trzeci słupek. I dochodzę teraz do tego mojego uszka, czyli ponownie robię 5 słupków, 2 oczka łańcuszka, 5 słupków i znowu po 3 słupki, tak dookoła. I już mój kwadracik prawie mam gotowy. Teraz tutaj w tym ostatnim łańcuszku zrobiłam 3 słupki. Wbijam się w trzecie oczko tego pierwszego słupka, który był robiony, czyli w łańcuszek. Ucieka mi nitka. <laughs> Przeciągam, obcinam nitkę, przeciągam jeszcze raz, przeciągam jeszcze, jeszcze raz i już mam gotowe. Można zrobić tak pętelkę dookoła i od spodu. Ja różne opcje ja już kombinowałam, także mam tą pętelkę zrobioną, sobie leży. Wbijam się w pierwsze tutaj, jak między są te dwa oczka łańcuszka, to tutaj bliżej tej piątki. Wbijam się Nakładam sobie tą pętelkę i teraz wbijam się. To jest kwestia początku, bo później to będzie szło o wiele łatwiej. Między nimi mam ten oczek, to oczko tutaj tej pętelki. Przeciągam przez wszystkie trzy. I teraz łączę, jak mam ten łańcuszek, to te skrajne tutaj bliżej siebie, z tych dwóch części łączę. Czyli łapię kolejne, wbijam się z następnego, przeciągam przez trzy. I znowu jedno, tutaj i przez trzy. Robię po prostu taki łańcuszek. Kolejny. Tu jak złożę, to już później się fajnie układa. Najgorzej początek. Powstaje mi coś takiego. Takie łączenie. I tak lecę do końca. To zostawiam sobie tu na dole, żeby mi nie przeszkadzało. Tutaj już dochodzę do końca, jestem blisko tych rogów, tych łańcuszków. I nie będę obcinała nitki, tylko będę dołączała następne. Raz i o, tu ostatni raz. To mi się poplątało. Jest. Czyli znowu łapię za te pierwsze nitki z tego tu łańcuszka. Przeciągnęłam. Biorę następne dwa kwadraty. Układam tak, jak mają być. I biorę teraz znowu. Wbijam się tu pierwszy. Już teraz nie muszę tą nitkę dołączać tam, tak jak na początku. Tu pierwsze. Dobrze zrobiłam? Dobrze zrobiłam. I dołączam to. Oj. Aha, dobrze, nitkę sobie tylko trzymam nie z tej strony. O. Czyli przeciągam i łączę. Tak, żeby mi powstały, żeby one leżały tutaj wzdłuż. I tak będę łączyć do końca. W sumie tu mam 4, 4, 16 kwadratów. Tak w jeden długi ciąg będę łączyć.
Jak mam połączone tutaj wzdłuż, jedno, drugie, trzecie, czyli po 4 elementy. Ja już mam to połączone też i w tą stronę, ale chcę pokazać, ja tutaj po prostu łączę tak samo, jak zaczynałam te wzdłuż. Zaczynam pętelka na szydełku. Tutaj jak mam tą dziurkę na rogu, pierwsze oczko, następnym tak samo pierwsze oczko, łapię za nitkę i przerabiam przez, mam tutaj 3 takie oczka, przerabiam przez nie i znowu następne, tak samo te brzegowe, także zostają mi tutaj ładnie, ej, zaplątało mi się teraz, te ładnie tu przy brzegu zostają, z tej strony też, łączę tylko te, które są najbliżej siebie, a później jak dojdę do tego momentu, przechodzę nad tym łączeniem. Pokażę to za chwilkę. I teraz doszłam tu do tego elementu łączenia, gdzie łączyłam tutaj wzdłuż. Nie przejmuję się tym, tylko po prostu wbijam tutaj zaraz za tym łączeniem, łapię te swoje oczka, przeciągam i robię dalej. I tak to wychodzi. Wychodzi po prostu ten mój łańcuszek tutaj u góry nad tym. I we wszystkich tak mam po kolei zrobione. Jak połączę tu do końca, złożę sobie tą robótkę na pół. Połączę tutaj tak samo. Zacznę od tego rogu, przejdę tu, przejdę aż do tego rogu. I później pokażę, co dalej. Mam już tutaj połączone dookoła, została mi ta góra. Myślałam, jak to zrobić, żeby później po wsadzeniu poduszki fajnie wyglądało. Jak tutaj tą nitkę, jak mi się kończy, teraz sobie podpruję kawałeczek. Jak tutaj kończę to ostatnie połączenie i wymyśliłam sobie tak, że tutaj jak mam te 5 słupków i przedziałkę, to zrobię teraz 4 oczka łańcuszka. Odliczę sobie tutaj raz, dwa, trzy. W ten trzeci sobie wkuję Będę robiła takie po prostu pętelki dookoła i później to sobie zrobiłam taki sznureczek. Po prostu wzięłam dwie nitki tej włóczki tym samym szydełkiem i zrobiłam taki łańcuszek. Ten łańcuszek ma mniej więcej, tak jak sobie kładłam, raz, dwa, trzy, czyli takie mniej więcej 3,5 długości z połowy tej poduszki. I teraz znowu raz, dwa, trzy, wbijam się tu, tak jak wzór narzuca. Znowu raz, dwa, trzy, tak jak wychodzi z tego wzoru, jak tu było. Powstają mi takie pętelki. Będę po prostu zasznuruję tą górę tej naszej poszewki. Znowu tutaj łączę raz, dwa, trzy. Znowu tutaj łączę raz, dwa, trzy. W sumie można by było wykorzystać też to, ale chciałam, żeby było coś ładniej. I teraz tutaj znowu mam te 5 słupków razem, czyli liczę raz, dwa, trzy. Wbijam się, robię i następne trzy oczka łańcuszka, raz, dwa. Oj, uciekło mi. Trzy. I tu się wbijam przy samym tym moim łączeniu. Albo nawet jak się uda, o tutaj, jak najbliżej tego łączenia. I znowu raz, dwa, trzy. I liczę raz, dwa, trzy. Tu się wbijam. Czy mi to nie ściąga? Nie, nie ściąga mi to. Więc mogę tak robić dalej. Czyli robię dookoła w ten sposób. Wykorzystuję te przerwy tutaj. Zrobię dookoła, włożę poduszkę. Wszystkie nitki w środku już poobcinałam. Tutaj mi jeszcze ostatnia została. Zasznuruję i pokażę, jak wygląda gotowe. Poduszka gotowa. Tutaj jest to zaplecione, jak pletłam. Czyli po prostu tak jak sznurówkę w butach. To sobie co jakiś czas takim spinaczem przytrzymywałam, żeby mi się to nie rozłaziło. Na końcu zrobiłam kokardę.
Poduszka gotowa, fajna, miła w dotyku. Poszło na nią prawie dwa motki tej włóczki. Mniej więcej jeden kwadrat robi się koło 14 do 15 minut, jak ktoś ma wprawę. Także później jest tylko sporo tego zszywania, co fajnie też wygląda. Trzeba się przyłożyć do tego, żeby było równiutko. No i trzeba było wymyślić ten pomysł, jak to spiąć, ale tu wystarczy teraz do prania wziąć, rozwiązać, wysunąć ten sznurek jak sznurówkę w butach i można spokojnie to wyprać.